Ludzie, zdradzę wam pewien sekret, o którym nawet ja nie wiedziałem. <laughs> Żartuję. Wiedziałem, yy, ale wstyd trochę się do tego przyznać, ale zawsze chciałem być sumo i się <laughs> przepychać z innymi sumokami. Ale jest jeden mały problem, to znaczy ja jestem tym małym problemem, bo tak, to ja, to tak właśnie wyglądam. Wyglądam jak Billy albo jak jakiś patyczak. I to jest właśnie ten problem, że nie mam masy. Więc nie wiem, nie wiem jak ja to zrobię, ale muszę trochę przytyć. A, <laughs> a co tutaj się dzieje? Patrzcie na to! Ty, w sumie brzuch ma duży, ręce ma duże i teraz <laughs> zaczęła ćwiczyć nogi. Bo są patyczkowate, nie są proporcjonalne do reszty ciała. A ten chłop to jest takim patyczakiem jak ja. Nice, czyli nie jestem sam. To mi się podoba. Dobra, y, zmierz się pier z pierwszym sumo, dobra. Y, sprawdźmy, co tu jest. Y, tu jest... Co to było? Ej, czemu ty masz nas kapibarę na smyczy? Co jest? Ja też chcę. Aha. Trenuję jedzenie? Aha. Spoko, dobra, nie wnikam w to. Szkoda mi tylko tej kapibary, bo jakoś tak znika, jak on je. Może on też ją je? Y, tu jest kościotrup. Wygląda w sumie, jakby <laughs> ważył mniej niż ja, więc chyba będę miał szansę, ale zobaczę jeszcze innych. Uczeń! Baby, <laughs> to jest babik? Siema, babik! Yy, yy, ludzie, yy, trochę będzie, trochę będę się z tym źle czuł, jak yy, będę bił się z dzieckiem, ale no, no, niestety muszę. Dawaj, babik, dawaj, trzy, dwa, jeden, dawaj, babik! No puść, puść! Oj! Oła? Kit mnie połamał? Co jest? Jeszcze do ciebie wrócę, zobaczymy. Yy, kto tu jeszcze jest? Nerd. Nerd? Na pewno da, dam radę sobie z nim. Dawaj, dawaj, naciskaj, puść, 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 puść. Serio. Dobra, nieważne. Już, już więcej nie będę próbował się z nimi bić. A ten? A ten, ten... Ten, ten tak samo ma większy brzuch. Duży brzuch, duże ręce, a nóg w ogóle nie robił, gościu. Dziwnie wyglądasz. Wyglądasz jak takie chodzące jajko. W porównaniu do mnie, chociaż dobra, nie będę nic mówił, bo jeszcze mnie pobije. Ja ważę gdzieś około dziesięć kilo, a on chyba z tonę, więc yy, odejdę na bezpieczną odległość lepiej.
Ej, biją się, biją się! Dziecko! Nie, ho, ho! Nie, biedna kapibara! Ty dziadu! Ty kidzie jeden! Pokonam cię za to, że kapibarę pobiłeś. Dobra, to biorę się za moją pierwszą walkę z kościotrupem. Mam nadzieję, że dam radę. Dobra, kościotrup, połamie ci te ostatnie kości. Dawaj, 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 dawaj. Tak, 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 haha, noob, noob, noob. Łatwo, łatwo z tobą, noobie jeden. O, mam swoją pierwszą wygraną, fajnie. Zjedz trochę jedzenia, aby stać się większym. Dobra, super podpowiedź. Yy, dobra, już nie chcę jeść jedzenia. Trenuj nogi, aby były bardziej stabilne. Yy. <laughs> Ta mama robi się coraz większa. <laughs> Ale to śmiesznie wygląda jeszcze ten dźwięk. Ha, ha, buja, buja, ha, buja, buja. O nie, znowu ta kapibara. Biedna kapibara, nie. Ona też chyba nogi ćwiczy. Dobra, to biorę się też za robotę. Ho, hio, ho, u, uja, o, ja. Dobra, starczy. Teraz y, będę bić yy, to coś. Nie wiem co to. O, o, <laughs> no, prawie wygląda to tak, jakbym to bił w ogóle. Albo przepychał, no w sumie. Dobra, y, jakiś prezent tu jest. A, pięć procent wygranych, spoko. Teraz muszę zdecydować, jaką partię chcę ćwiczyć, bo moje nogi, no nie oszukujmy się, nie wyglądają za dobrze. Moje ręce też jak, jak jakieś patyki, ale moja klata, klata jest spoko w sumie, wygląda super. Także wydaje mi się, że biorę się za, za ręce. Najpierw biorę się za ręce. I potrzebuję trzydziestu, żeby wejść na drugi worek. Dobra, to zaraz będę miał. I będę bił się z kapibarą. Znaczy nie będę się bił z kapibarą, ale będę obok kapibary. Dobra, dobra, mam już, mam już. Ha! O, dostaję po dziesięć! No, no to jeszcze trochę i... A, nie, jednak nie trochę. tysiąc dwieście potrzebuję, żeby przejść na worek z kamienia. No, super. No to jednak spędzę tu trochę czasu. Wow! Moje ręce zaczynają rosnąć. Dobra, zrobię ocenkę. Ej! Czy ja mam włosy pod pachami? Co, co to jest? Czemu tak dziwnie wygląda? Zwierzęta domowe! To są zwierzęta. Za piętnaście wygranych będę miał peta. Zobaczmy, jakie są pety. Jest dog, jest kot, jest... Co to jest? Ptak czy rybka? Chyba rybka, dobra. Świnka, kolejna rybka, a tego, tego to nie wiem. Ale mam nadzieję, że go wylosuję. I złota rybka. Wow. Oj!
Przestań! Nie, nie mów tak. Dobra, nie. Mam nadzieję, że za często nie będę chodził w ten dźwięk. Yy, a już jest założony ten pet. Super. Złota rybka, jeden czterdzieści trening. Super. Patrz, widzisz moje ręce. Już, już jestem lepszy od ciebie, większy. Znaczy, no dobra, jestem wyższy. Ale nie większy, ale yy, yy, myślę, że dam radę. Dawaj. Dawaj, dzieciaku. O, nie, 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 o, jest, daję, daję, klikam, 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 nie, coś mi boli ręka, halo, pomocy! Muszę więcej poćwiczyć, muszę więcej poćwiczyć, bo inaczej yy, go nie pokonam. Dobra, w końcu mam tysiąc dwieście, teraz yy, będę bić kamień. Yy, nie pytajcie, co ja robię ze swoim życiem. Uuu, dostaję dwadzieścia osiem. A to dalej mało. <laughs> Ale, ej, mam chyba tyle stręża, mam tyle siły, żeby pokonać w końcu tego kida. Dobra, dziecko, dawaj. Dawaj, dziecko. Dawaj, dawaj, tak ci nakopię, że pójdziesz grać w Fortnite'a i dostał! W końcu! Ale y, nakopię mu jeszcze raz. Za to y, muszę się zrewanżować na nim. Tak! Wow, ale się głową odbił od schodów. Na tego potrzebuję osiemnastu tysięcy siły. E, także nie dam rady niestety. Co? Na Nerda potrzebuję osiem tysięcy? Przecież on powinien być chyba pod kidem. Tak, żeby sobie poprawić humor, to jeszcze y, zawalczę y, z kościotrupem. Lubię go łamać. O, no, odbił się od tego brzucha. O, gościu, ale masz pewnie mięciutki brzuch. Dobra, y, wyglądam już coraz lepiej, więc biorę się dalej za robotę. O, uja, uja. <laughs> Patrzcie na te kościotrupy. Dobra, mam już pięć tysięcy siły. Pokonać szefa. Płacić dziesięć ka wygranych, aby odblokować. Aha. Ty jesteś tym szefem? Yy, dobra, za zawalczmy. Oj, ale kościotrup poleciał. Hej, wow, ale walka, ale walka. To, to się źle skończy chyba. Dla jajko zjadacza to się źle skończyło. Dobra, y, mistrzu y, sumo, y, który nie ma pępka, który ma kwadratowe y, ręce, który dziwnie ubrał majtki nie w tą stronę chyba. Ej, nie bij mnie. Nie, a bo i dobrze chyba ubrał. Czemu nie masz szyi? <laughs> Dobra, walczmy. Walczmy, mistrzu. Dawaj, dawaj. Push, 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 push. Auć. <laughs> Co, czemu tak dziwnie leżę? Co jest? Go, wiesz co, gościu? Przyjdę tutaj i, i cię pokonam, zobaczysz. Ale najpierw się tobą zajmę. A spróbuję, spróbuję, może go pokonam. Dawaj, człowiek jajko, człowiek jajko. U, daj radę, daj radę.
<laughs> Rzuciłem człowiekiem jajkiem! Patrzcie! Jak, patrzcie. <laughs> Patrzcie na moją budowę ciała, a na jego. Ja nie wiem, nie wiem jak, ja to, jak to jest możliwe, ale wygrałem. Ej, w ogóle trzeba mieć... Polecane jest osiemnaście tysięcy stręża, żeby z nim wy wygrać. A ja to zrobiłem mając pięć tysięcy? Widzicie, opłaca się robić ręce. Dawaj, jeszcze raz. Człowiek jajko. O, teraz jest jakiś silniejszy. Aaaa, boli mnie już ręka. Aaaa. To. Gin... Znaczy nie giń, leż tam. <laughs> Dobra, wracam do, do swojego kamienia. W ogóle to już chyba każdego pokonałem. Pokonałem Kościotrupa, pokonałem Kidosa. A, a właśnie, chyba Nerda jeszcze nie pokonałem. Albo może i się z nim biłem? No, nieważne, i tak go pokonam jeszcze raz. To było takie szybkie, że nawet nie wiem kiedy. Jeszcze raz. O! On ma... Wow! Kombo! Pchnąłem dwóch naraz, pomogłem. Pomogłem tej babie chyba. Dobra, mam już dziesięć tysięcy, na pewno teraz dam radę. Z człowiekiem bez szyi. Wow! Oni dali radę, a ja miałbym nie dać. Walka, walka, człowiek bez szyi, dawaj. Oj, <laughs> jego głowa się schowała. O! Dawaj, dawaj! Dawaj, dam radę, dam radę, dam radę! O, nie, nie, nie dam rady chyba. Proszę, proszę. <laughs> Nie, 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 nie przepychaj mnie. No czemu tym brzuchem mnie przepchnął? Gdyby nie ten brzuch, to bym dał radę. O, biedna świnka. No nic, muszę się brać za trening. Yy, <laughs> nie pytajcie, okej? Troszkę rączki mi urosły i jakieś takie zielone się tutaj zrobiło. Nawet nie wiem, co to jest, ale nie podoba mi się to. <laughs> Bardzo mi się to nie podoba. Także zdecydowałem, że teraz <laughs> będę robił nogi, żeby to jakoś wyglądało. O tak, biorę się za nogi. O. Nie wiedziałem, że tak się nogi robi. Wystarczy je podnosić do góry i dawać na dół. Spoko. Czemu przeszkadzasz mi w ćwiczeniach? To jest Spider-Man? Spider-Man to ty? Uwaga, uwaga. Nadeszła ta chwila. W końcu wyglądam jak prawdziwy sumo. <laughs> Co to jest? Mój brzuch jest taki mały w porównaniu do nóg i rąk, że nie wiem. Ale trudno. Zamierzam tak wyglądać i każdego pokonywać. Teraz na pewno cię pokonam. trzy, dwa, jeden. Co? Push, push! Jest, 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 a masz! Wow, jest taki ciężki, że nawet go nie wypchało z ringu. Tak! O tak! Lubisz się przewracać, gościu? Lubisz? Lubisz? Dobra, muszę go teraz kilka razy pokonać, żeby przejść na drugą salę i pokonać następnych, bo będę mistrzem sumo.
Dobra, ostatnia walka, ostatnia walka z człowiekiem bez szyi. Tomasz, jak ci się to podobało i co? Teraz ja mogę się klepać po brzuchu, gościu. Masz, ja jestem tutaj mistrzem sumo. Mogę iść na następną salę. Uuu. Wow. Kolejny kit. Small Jeff. Trzeba dwieście sześćdziesiąt siedem tysięcy stręża. A na tego patyczaka osiemset tysięcy ponad? Ty nie wyglądasz, jakby na ciebie potrzebować było trzeba dużo stręża. A ty, co to jest? Czemu ma klatę zrobioną i nogi tak dziwnie, a rączki jak patyczaki? Nie, gościu, muszę cię pokonać za to. Bo mi się nie podobasz. No, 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 no. Nie, nie. Kurde. Ej, ała. Ej, wykopało mnie na drugą salę. Znaczy na pierwszą. Kurczę, to chyba ten brzuch jego mnie wypchał. A tu jest Big Jeff. On... To jest kwadrat, to jest kwadrat. Na pewno dam, dałbym mu radę, ale nie będę próbował nawet. Yy, temu też dałem fory, naprawdę. Więc yy, podejmę się wyzwania i pobiję yy, fajnego mistrza. The Dude. Na niego trzeba <laughs> szesnaście milionów siły, ale, ale to nieważne. Ja yy, mam w sobie potencjał, motywację i na pewno coś jeszcze. O, dawaj, dawaj! No tak. Wiecie co? Ja już nie chcę być więcej sumo.